Dobry wieczór Państwu, Karol Małcużyński. Witam w kolejnym wydaniu programu Forum. Amerykańska pisarka Margaret Mitchell w trzydziestym ósmym rozdziale swojej głośnej powieści Przeminęło z wiatrem zauważyła osobliwą prawidłowość. Śmierć, podatki i decyzja o posiadaniu dziecka to sprawy, na które nigdy nie ma odpowiedniej pory, napisała. Można odnieść wrażenie, że część naszych polityków jest pod dużym wpływem tej pisarki, gdyż w bardzo nieodpowiednim momencie zaczęli niebezpieczną zabawę w podatki. Przypominała ona nieco licytację lub brydżową rozgrywkę. Kto da więcej, a kto mniej. Daję dwadzieścia, przebijam na dwadzieścia dwa, schodzę na osiemnaście, podwyższam z trzydziestu na trzydzieści, trzydzieści cztery. E, takie wypowiedzi dało się słyszeć na zebraniach koalicji, w komisjach sejmowych, podczas obrad Wysokiej Izby, wreszcie w debacie senackiej. Wszystko to odbywało się w chwili, gdy prace nad budżetem właściwie powinny być zakończone, a nie da się ukryć, że wielkość stawek podatkowych na tak zwaną wykonalność budżetu ma znaczący wpływ. Przy okazji doszło do sytuacji, w której rząd nie akceptował propozycji swojego wicepremiera, Sejm nie zgadzał się z propozycją rządu, Senat odrzucił z kolei decyzję Sejmu. Nikt się nie zgadzał i jednocześnie nie doszło do żadnej dymisji czy wotum nieufności, co w państwach na zachód od Odry byłoby czymś naturalnym. Natomiast można powiedzieć, że nad Wisłą jest znów ciekawie, choć nieustająco ciśnie się na usta pytanie, jak długo jeszcze. Zdaniem premiera Cimoszewicza debata sejmowa o podatkach przypominała spektakl propagandowy czy wyborczy. Jak na ironię tego samego zdania są wszystkie ugrupowania polityczne, kiedy mówią oczywiście o swoich przeciwnikach. Czy nie lepiej powiedzieć więc wprost, że każdy ze swoim pomysłem podatkowym rozpoczął walkę o mandaty w Sejmie, a budżet w tym momencie ma znaczenie drugorzędne? Czy tej odwagi będzie więcej podczas naszego dzisiejszego spotkania? Czy można w ogóle o czymkolwiek w Polsce mówić bez kontekstu politycznego na rok przed wyborami? Czy walka polityków o głosy wyborców nie przyniesie zagrożeń dla stabilizacji gospodarczej państwa? O tych sprawach będę rozmawiać z państwa i moimi gośćmi, a są nimi dzisiaj pani Helena Góralska z Unii Wolności, pani Wiesława Ziółkowska z Unii Pracy, pan Marek Olewiński z Sojuszu Lewicy Demokratycznej,
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
pan Janusz Korwin-Mikke reprezentuje Unię Polityki Realnej. Z Polskiego Stronnictwa Ludowego pan Józef Gruszka i pan Mirosław Kasza z N S Z Z Solidarność.
Dobry wieczór.
Jak zwykle chcielibyśmy poznać również opinię państwa. Stąd prośba o odpowiedź na jedno z dwóch pytań.
Czy batalia o stawki podatkowe jest efektem troski poszczególnych partii o stan finansów państwa? Czy też zdaniem państwa, naszych telewidzów, cała wrzawa wokół podatków jest elementem rozpoczynającej się walki o głosy wyborców? Jeśli wybiorą Państwo opcję pierwszą, prosimy dzwonić do nas pod numer zero siedemset piętnaście zero jedenaście. Jeśli wybiorą Państwo opcję drugą, również prosimy o telefonu, telefony, tym razem pod numer zero siedemset piętnaście zero dwanaście. Przypominam, że opłata za połączenie z tymi numerami jest jednakowa na terenie całej Polski i wynosi siedemnaście groszy. W trakcie programu zarówno Państwu przed telewizorami, jak i gościom w studiu będziemy prezentować wyniki tego głosowania. Zaczynamy więc dyskusję. Pierwsze pytanie do S L D. Proszę pana, kto z reprezentantów pańskiego ugrupowania powinien wymyślić, przekonać pozostałych i wywalczyć ustawę podatkową zgodną z interesem państwa? Czy powinien to być premier, który stoi na czele rządu, gdzie państwo mają większość, czy minister finansów, czy rząd? Dlaczego tyle, tyle zamieszania wkradło się w, w szeregi, e, które powinny występować z jedną dobrze przygotowaną propozycją? Skąd było tyle tych wersji podatkowych, zdaniem pana?
Proszę Państwa, chciałem powiedzieć tak. Myśmy w parlamencie rozpoczęli pracę nad ustawą podatkową od osób fizycznych i prawnych już w czerwcu. To wówczas rząd złożył projekt tej ustawy, swój projekt ze stawkami, jak pamiętamy, trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści jeden, czterdzieści trzy. I w Komisji Budżetowej pracowaliśmy nad tym projektem i nad innymi projektami, które były zgłaszane przez różne ugrupowania przez okres prawie dwóch miesięcy. Prace tej komisji zakończyły się tak, jak się zakończyły. Nie chcę już do tego nawiązywać, wracać. I dwudziestego trzeciego października pan premier ponownie zaproponował, ażebyśmy debatę czy głosowanie przełożyli o jeden dzień i rozpatrzyli jeszcze raz wersję w przedłożeniu rządowym. I tak się ta cała dyskusja o podatkach jakby na nowo rozpoczęła. No, ale już określony czas upłynął. Minęło parę miesięcy od jakby tego pierwszego momentu, od, od startu.
No tak, ale wicepremier rządu, w którym państwo macie większość, już po drodze miał inne pomysły jeszcze do tego wszystkiego.
Nie, rząd cały czas stał na stanowisku, że tak powiem, tej wersji podatkowej. Natomiast dyskusja w komisji budżetowej, w poszczególnych klubach jakby preferowała inne stawki. I ta debata podatkowa rozpoczęła się, na że jest coraz bliżej wyborów, w związku z tym uważam, to jest takie stanowisko chyba moje i, i większości posłów, że po prostu wykorzystano tą sytuację i to głosowanie, które się odbyło w Sejmie, było takim, bym powiedział, głosowaniem swawolnym trochę, ale każdy może z innych powodów Głosował za wersją tej ustawy, która przeszła. W sumie, ja bym powiedział, psując całą tą ustawę wypracowaną przez Komisję Budżetową.
Ja chcę zaprotestować i chcę powiedzieć tak, że przynajmniej na pewno nie Unia Pracy walczy o obniżenie podatków dla osób o niskich i średnich dochodach z powodów zbliżających się wyborów. My już po raz trzeci zmierzamy do tego samego celu, właśnie do takiego, a nie innego obniżenia podatków dla ludzi o średnich dochodach. Nawet świeżo po wygranych wyborach przez S L D podpisaliśmy umowę z S L D w dziewięćdziesiątym czwartym roku, z której to umowy wynikało, iż S L D zgadza się na te obniżone stawki podatkowe. Co więcej, tę umowę koalicyjną podpisał także własnoręcznym podpisem, tamten podpis złożył pan prezydent, a teraz obecny prezydent, a teraz mówi, że takich podatków nie będzie akceptował. Także Unia Pracy nie z powodów wyborczych, ale z powodu głębokiego przekonania o istniejących wadliwości obecnego systemu podatkowego walczy o takie, a nie inne obniżenie podatków. Natomiast to, co zasługuje niewątpliwie na słowa wielkiej krytyki, to to, że rząd sześciokrotnie poprzez albo swoich ministrów, premierów, albo poprzez swoich posłów w Komisji Budżetowej zmieniał zdanie, zmieniał zdanie. Sześć razy zmieniał zdanie co do tego, jakie chce mieć stawki podatkowe. I co więcej, jest rzecz złą praktyką, że rząd daje podatki na ostatnią chwilę. To nie jest tak, że Sejm pracuje nad podatkami od czerwca. Pierwsze czytanie ustaw podatkowych w Sejmie odbyło się w czerwcu, ale wszyscy wiedzą, tu siedzący i nie tylko tu siedzący, że w lipcu są wakacje podatkowe, w sierpniu jest absolutorium i pracujemy nad absolutorium i zawsze, dopóki rząd nie będzie składał podatków wcześniej, tak aby Sejm mógł zakończyć pracę nad ustawami podatkowymi w pierwszej połowie roku, będzie to ryzyko, że wtedy, kiedy już jest, mija termin złożenia ustawy budżetowej, podatki nie będą rozstrzygnięte.
Bo mnie się wydaje, że nie byłoby, nie byłoby, nie byłoby żadnego, nie byłoby, nie byłoby żadnego, żadnego problemu chyba z tymi podatkami, gdyby koalicjant nie, nie zmienił zdania.
Ja chciałbym zaprotestować, jeśli można również.
Mam pytanie do P S L u, jeśli pan pozwoli, sekundę. Kiedy w Sejmie odrzucono tą propozycję rządu, w obronie gabinetu stanęło bodajże zaledwie jedenastu posłów P S L. Później doszło do ostrych, polemicznych wypowiedzi pomiędzy koalicjantami. To zresztą nic nowego, bo wszyscy się przyzwyczaili, że e, czasami są poważne kryzysy, czy kolejny kryzys w koalicji. Z drugiej strony nasuwa się taka myśl, że koalicji już nic specjalnie nie łączy. Co więcej, że P S L sztucznie wywołał kryzys w tej sprawie, która jego właściwie naturalnego wyborcę, czyli rolnika w gruncie rzeczy yy, nie dotyczy, chyba że chodzi o dopłaty do paliw yy, rolniczych. Dlaczego P S L zmieniał tak stanowisko w tej sprawie?
To znaczy, jeżeli można, panie redaktorze, to Zmiana stanowiska P S L u tutaj nie zaczęła się podczas debaty przed drugim czytaniem. Ja chcę przypomnieć, że już w pierwszym czytaniu naszym głosem klubowym potwierdziliśmy również wolę obniżenia podatków. I wtedy mówiliśmy o tym, że może nie piętnaście, może nie, nie siedemnaście, ale może osiemnaście procent. Takie było nasze stanowisko w tamtym czasie. Natomiast podczas pracy nad ustawami podatkowymi zmieniliśmy zdanie, powiedzmy, i byliśmy za utrzymaniem stawek dotychczas obowiązujących z bardzo prostego jak gdyby względu. A mianowicie patrzyliśmy tutaj na to, co się w budżecie, co trzeba, że tak powiem, bardzo prosto załatwić. Rzecz dotyczyła między innymi orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego odnośnie waloryzacji emerytur i podczas dyskusji z rządem przedstawialiśmy nasze stanowisko i to, to stanowisko było tutaj, łączyło jak gdyby koalicję. Tak żeśmy to przegłosowali na komisji. Natomiast jeżeli przed...
A jak będzie w Sejmie?
Moment, jeżeli...
A jak, będzie, jak państwo będą głosować w Sejmie?
Panie redaktorze, jeszcze jeżeli pan pozwoli, to półtora zdania. Dokładnie. Przed przystąpieniem do drugiego czytania pan premier przychodzi do Sejmu i mówi, że jest możliwość obniżenia podatku o dwadzieścia bilionów złotych starych. My wtedy żeśmy wrócili do naszych rozmyślań sprzed, powiedzmy, trzech miesięcy. Jeżeli jest możliwość o, o obniżenie takiej sumy, poszukaliśmy jak gdyby rozwiązań, które w tej chwili już są u marszałka Sejmu i chcieliśmy poszukać pieniędzy właśnie, ażeby obniżyć tym najmniej zarabiającym. I takie nasz, nasze stanowisko.
Dobrze, a jak, jak państwo, tylko jednym zdaniem, jak państwo będą w Sejmie teraz głosować?
To znaczy ja myślę, że będziemy głosowali jak gdyby za tym stanowiskiem, które przyjęliśmy podczas drugiego czytania.
Dobrze, proszę państwa, po, po teraz pytanie do, do Unii Wolności. Po głosowaniu nad projektem rządowym premier skierował w stronę posłów Unii Wolności następujące słowa, cytuję. Wykry, wykrytykowaliście wniosek rządowy, że jest za bardzo restrykcyjny dla osób lepiej uposażonych i wy dzisiaj poparliście demagogiczny, populistyczny wniosek, który zamraża stawki trzydzieści trzy i czterdzieści pięć procent. Dzisiaj przyłączyliście się do kompromitującej gry politycznej, w której interes Polski nie ma żadnego znaczenia. Co pani na to? Czy premier miał rację, wypowiadając te słowa?
Yy, no, panu premierowi oczywiście wolno mówić, co, co chce. Yy, ja chciałam zwrócić uwagę, z jakim pakietem wychodzimy z Senatu. Z Senatu wychodzimy yy, z całym pakietem, co chciałam wyraźnie podkreślić. Wychodzimy ze stawkami dwadzieścia, trzydzieści dwa, czterdzieści cztery na dziewięćdziesiąty siódmy rok. Wychodzimy ze stawkami dziewiętnaście, trzydzieści i czterdzieści na dziewięćdziesiąty ósmy rok. To jest już napisane.
Wychodzimy z propozycjami rozsądnych ulg podatkowych, a także z obietnicą, która mam nadzieję, że będzie dotrzymana, podwyższenia udziału gmin w podatku dochodowym od osób fizycznych z obecnie obowiązujących piętnaście i szesnaście.
Pani poseł, ale pani trochę uciekła od tego mojego pytania. Skąd się wzięły, skąd się wzięły więc, skąd się wzięło poparcie Unii dla, dla stawek podatkowych trzydzieści trzy i czterdzieści pięć procent, skoro państwo...
Tak ja, proszę pana, ja, panie redaktorze, my y, zawsze zgłaszaliśmy y, chęć powrotu do stawek dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. I chciałam tylko zwrócić uwagę, że procedura parlamentarna nie kończy się w Sejmie, że zawsze poza Sejmem jest jeszcze Senat. I to uważam, co nam udało się załatwić w Senacie i co mam nadzieję będzie obowiązywać od dziewięćdziesiątego siódmego, dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Obalić własną, obalić własną, własną ustawę.
Ja uważam, że ja jestem z tego bardzo zadowolona. Pan tutaj wspominał o interesie państwa, więc ja chciałam bardzo mocno podkreślić, że państwo nie składa się wyłącznie z rządu. Państwo się składa poza rządem, poza budżetem, że tak powiem, rządu, składa się również z budżetów gmin.
Ale czy jest to jas-, jasna sytuacja dla przeciętnego wyborcy, że Unia głosuje w Sejmie inaczej, a w Senacie inaczej?
No, mi się wydaje, że ważny jest tutaj efekt końcowy. W Sejmie było kilkanaście propozycji zmniejszających stawki podatkowe. Yy, była taka, a nie inna kolejność głosowania. I ja mówię, jaki liczy się efekt końcowy. Gdyby nie takie a, y, głosowanie Unii w Sejmie, nie mielibyśmy dzisiaj zapisane y, tego, co jest zapisane. dziewiętnaście, trzydzieści, czterdzieści na dziewięćdziesiąty ósmy rok. Nie byłoby kilku rozsądnych ulg i nie byłoby obietnicy podwyżki udziału w podatku gmin.